Ale tak przynajmniej jak ktoś nie czuje, że zna daną pieśń, to niech chociaż ustami rusza. Ale tak, żeby właśnie to było widać, że to jest takie nasze zaangażowanie. I będziemy po prostu e, szli z takim właśnie już z takim nastawieniem radości, e, pokoju. Jak ktoś do nas podejdzie, to się nie bójmy, nikt nie, nas nie ugryzie.
Nie ma tu echa?
I zaczynamy.
Echo, echo.
Gdy kiedyś Pan powróci znów, gdy kiedyś Pan powróci znów, abyśmy też tam byli, gdy kiedyś Pan powróci znów.
Gdy kiedyś Pan powróci znów,
Gdy święci swój, opuszczą grób, gdy święci swój opuszczą grób, abyśmy też tam byli, gdy święci swój opuszczą grób.
gdy święci swój opuszczą grób,
Gdy Boga tron, otoczą w krąg, gdy Boga tron otoczą w krąg, abyśmy też tam byli, gdy Boga tron otoczą w krąg.
gdy Boga tron otoczą w krąg,
Gdy księgę swą, otworzy Bóg, gdy księgę swą otworzy Bóg, abyśmy też tam byli, gdy księgę swą otworzy Bóg.
gdy księgę swą otworzy Bóg,
Na zawsze jesteś Panem mym,
Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym.
Jesteś zbawieniem, jesteś zbawieniem mojego życia. O, Panie mój, jesteś zbawieniem mojego życia. O, Panie mój,
Ty jesteś moim Panem,
Ty jesteś moim Panem, Ty jesteś moim Panem, na zawsze jesteś Panem mym.
Jezus Chrystus moim Panem jest, Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja.
On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja.
Jezus Chrystus moim Panem jest, Alleluja. Jezus Chrystus moim Panem jest,
Alleluja.
On kocha mnie, On kocha mnie, Alleluja.
On kocha mnie, On kocha mnie, alleluja.
Jezus Chrystus moim Panem jest.
Alleluja.
Jezus Chrystus moim Panem jest.
Alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, alleluja. On kocha mnie, On kocha mnie, alleluja.
Przyszliśmy wam wszystkim ogłosić, że nie jesteśmy kosmitami, mimo iż tak wyglądamy. Jesteśmy kosmitami Jezusa i chcieliśmy wam ogłosić wszystkim, że Jezus Chrystus zmartwychwstał. I dlatego tutaj jesteśmy, przed wami stoimy, trochę się powygłupiamy, ale pokażemy, że życie chrześcijańskie może dawać radość. Że nie jesteśmy dziwakami, młodymi ludźmi, którzy potrafią kochać i potrafią mówić o miłości normalnie, po czysto, po ludzku i że jesteśmy tutaj dla wszystkich. Każdy, kto chce z nami porozmawiać, zapraszamy. Kochamy was, jesteśmy z wami, jesteśmy waszymi braćmi i siostrami w wierze. Jezus Chrystus jest naszym Królem, Władcą, Panem i Panem naszego życia.
Mój Jezus Królem Królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo Jego wiecznie trwa. On zbawił duszę mą i teraz we mnie mieszka już. Mój Jezus Królem Królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo Jego wiecznie trwa. On zbawił duszę mą i teraz we mnie mieszka już. Mój Jezus Królem Królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo Jego wiecznie trwa. On zbawił duszę mą i teraz we mnie mieszka już. Mój Jezus Królem Królów jest. Mój Jezus władać będzie wciąż. Królestwo Jego wiecznie trwa. On zbawił duszę mą i teraz we mnie mieszka już. O, wychwalajcie Go wszystkie narody i wysławiajcie Go wszystkie ludy. Jego łaskawość nad nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki.
O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O wychwalajcie Go wszystkie narody i wysławiajcie Go wszystkie ludy. Jego łaskawość nad nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O wychwalajcie Go wszystkie narody
i wysławiajcie Go wszystkie ludy. Jego łaskawość nad nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja.
O wychwalajcie Go wszystkie narody i wysławiajcie Go wszystkie ludy. Jego łaskawość nad nami potężna, a Jego wierność trwa na wieki. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. O alleluja, alleluja. Tyś jak skała, Tyś jak wzgórze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas
do miłości.
Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas.
I Wanderej!
Wanderej, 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 Wanderej.
I jeszcze raz Wanderej!
Wanderej, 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 Wandarej, wandao, tyś jak skała, tyś jak skała, tyś jak górze, Panie nasz, Boże nasz. Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas.
Do miłości.
Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas. Wandarej! Wandarej, wanda, wandarej, wanda,
Wanda o o,
wandarej, wanda, wandarej, wanda, wandarej, wanda, wandarej, wanda,
Wanda o o,
wandarej, wanda, wandarej, wanda.
Dokładnie za rok do Krakowa przyjeżdża Ojciec Święty Franciszek. Jesteśmy tutaj, by was wszystkich zaprosić na spotkanie z naszym duchowym pasterzem. Ojciec Święty Franciszek przybywa do Polski na zaproszenie naszych władz. Przybywa, aby spotkać się z młodymi ludźmi z całego świata. Będzie około dwóch, trzech milionów ludzi. Spotkajmy się tam razem. Światowe Dni Młodych są dla wszystkich, nie tylko dla młodych, chociaż oni są tam szczególnie zaproszeni.
Dziękujemy wam wszystkim za to, że byliście z nami, że zaczynało nas tu kilkunastu, a skończyło kilkadziesiąt. Dziękujemy wam bardzo serdecznie i ze śpiewem na ustach odchodzimy stąd, jadąc dalej do Szklarskiej Poręby. Nie możemy z wami dużo zostać, chociaż bardzo byśmy chcieli. Dziękujemy wszystkim. Szczęść Boże, tylko mogę ścisnę rękę. Można... Pokazujemy, że Kościół to nie tylko zimne mury, że Kościół kocha Jezusa Chrystusa i dla Niego jest w stanie tutaj stanąć, mimo tego, iż mamy szesnaście, siedemnaście i trochę więcej lat, i pokazać, że Jezus jest naszym Panem. Szczęść Boże!